Siemanko, tutaj Skipper499, a to jest League of Legends. Jak widzicie, wybór postaci. To jest ranked, będę grał prawdopodobnie Mundem. Zaraz zobaczymy. Tak, Mundem będę grał sobie.
Doktor już tu być!
No i zobaczymy po prostu, jak mi wyjdzie. To jest ranked, już chyba wspomniałem. To jest pierwszy ranked w tym sezonie mój. Tak to zwykle aramy grałem pod koniec, znaczy w sezonie i na początku tego sezonu zagrałem sobie z dwie gry na topie. Dość spoko mi szło, no nie ginąłem co chwilę, więc było dobrze. No i zobaczymy po prostu, jak mi wyjdą rankedy. Mam nadzieję, że będzie spoko, że jakoś trafię maksymalnie do brąza. Brąza 4, czy tam ileś? Tak, 4 jest. Mam nadzieję, że będzie w porządku. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Muzyczkę włączę dopiero, jak już będzie ekran wczytywania, jak się będziemy widzieć z powrotem. Gram na Tryndę, ok, ale tutaj muszę sobie zmienić runki i sobie dać żyćko. Bardziej mi się przyda. To w takim razie widzimy się już w ekranie wczytywania gry. Dobrze, już się widzimy. Włączam muzyczkę. Link do playlisty będzie w opisie, ale to jest NCS, może tak lepiej przeczytam, top setka. Czyli to ten bez prawa, znaczy to jest, co nie są potrzebne prawa autorskie, co można używać po prostu sobie na filmach i na live'ach. Nie potrzebnie w sumie tłumaczę. Dobra, jeszcze wam pokażę szybciutko OPGG, jak wyglądają przeciwnicy. Gramy na Silverka w zeszłym sezonie, więc spoko. Może podobnie będziemy grać. Mam nadzieję, że mnie nie pokona za łatwo. Dobrze, jeszcze wam pokażę, no buildem to pójdziemy prawdopodobnie takim. Ewentualnie jakbyśmy wygrywali, to poszedłbym w ten Słoneczną Egidę i później w Tytaniczną Hydrę. I tam dalej już normalnie pod tanka itemy, ale zobaczymy, jak po prostu to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że będzie spoko. Już wyłączę wam, żebyście nie musieli ciągle tego oglądać. No i zobaczymy, za chwilkę powinno się wczytać. Oni nie mają tu maestrii, ok, tylko niektórzy mają, w sensie bot ma, ok. Mam nadzieję, że nie pokonają naszego bota. Na szczęście Morganka to jest main Morgany, więc powinno być spoko. Mam też maina Akali, więc też spoko. No ja jestem oczywiście mainem Mundo oczywiście. Dobrze. Nie pamiętam, to jeszcze nie ten. Dobra, spoko. Dobra, nie wszyscy po prostu mają te i na przykład mogę też poczytać. Tutaj też są budowle i tak dalej. To jest zwykły ten patron. Dobra, oczywiście zaczynam tym buildem. Niestety gram na odblokowanej, przepraszam, jeszcze się nie nauczyłem grać na odblokowanej. Będę musiał sobie pograć po prostu normalki na odblokowanej i się pouczyć grać po prostu. No to mnie bardzo ogranicza, wiem, dlatego właśnie chciałbym też to w końcu zmienić. Ale po prostu mi źle idzie, źle sobie to robię, na przykład nie wiem, chcę sobie rzucić Q, chcę sobie jak najdalej wziąć kursor. No i przez przypadek popycham po prostu ekran i jest niewygodnie. Nie wiem, gdzie on będzie, nie wiem, co on będzie robił, więc pójdę na Reda. Nie wiem, czy on będzie Reda czy Blue robił. <clears throat> Jeszcze zaraz się przekonamy. Ja sobie tu postoję na razie. On tam postawił warda. Nie, stoi sobie, okej. Qiyana. Qiyana prawdopodobnie będzie zaczynała od Reda. W sumie szybciej by go zrobiła, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będzie jej na Blue, że mnie nie zabiją Xina. Na szczęście nie, dobra. Dobra, już idę. Rozumiem, już idę mu pomóc. Kurde, mogę iść naokoło. Tu mogę mieć gdzieś wizję. Nie, źle zrobiłem. Dobra, ja mam pierwsze Q niestety, znaczy w sumie niestety, bo Q mnie jest w sumie najsilniejsze na pierwszy ten chyba. W tym wypadku. Tak tu nie wiem, co na dżungli się bierze, chyba od E się zaczyna na dżungli. Ale na dżungli nie grałem. On ma jakiś, nie ma tyle samo co Red. Odporności. <clears throat> Dobra. <clears throat> Przepraszam was za to chrząkanie. Ja sobie już pójdę. Nie ma oczywiście. Tego czy już jest. No nie, jak ja zepsułem. Nie, nie dobiegnie do mnie na szczęście. Dobra, jakoś się leczę, go uderzam? Czy mi się wydaje? Mundem, no właśnie gram od kiedy zacząłem grać w normale, w sensie do rankedów przygotowania, żebym no jakoś umiał na tej linii farmić, bo na ramach tak średnio z farmieniem jest po prostu. I jest no, nie wiadomo jak zawsze dobrze. Chciałem sprawdzić, proszę, jak mieliście tam chwilowe spadki FPS-ów. Dobra, tam go zaatakowałem oczywiście, wiadomo. O nie, dałem sobie zabić minion kolejny.
No nie. Strasznie słabo mi tu idzie farmie na niego, ale on mnie atakuje bardzo i już muszę być ostrożny, bo on ma chyba większy damage ode mnie. Chyba. Dobra, tak sobie zrobiłem. No nie, niepotrzebnie się odwróciłem. Ale to już odruchowo się odwracałem jak... Nie. Dobra. Kurde, zabrał mi. No nie, jest jak mi farmienie słabo idzie. Nie wiem, nie pójdziemy na pewno w ofensywny build, bo po prostu no, nie dam sobie rady. Dobra, no braliśmy podobnie. Więc nie uznaję, że ja wygrałem albo on. To trade'a króciutkiego. Zresztą wiadomo, trade w zasadzie nie był. Sobie sobie warda. Nie, w niego trafiłem. <laughs> Chciałem miniona, trafiłem w niego. Muszę być ostrożny. O nie, znowu w niego trafiłem. <laughs> Za późno uderzyłem. Aż rzuciłem w tej chwili. O, fajnie, fajnie. Tylko szkoda, że to nasz ADC nie zgarnął tego kilka, ale no. Ładnie go trafiłem. <laughs> Zawsze go to leciutko boli, no. No, las mi akurat. Nie wiedziałem, czy w niego trafię. Dobra, akurat wziąłem miniony, uff. Dobra. Dobra, nie trafiła mnie na szczęście. A ja ją jeszcze trafiłem z Q, więc tym bardziej fajnie wyszło. No nie, szkoda, że go nie uderzyłem. O nie, ona tam flashnęła.
Przeciwnik pokonany.
Niepotrzebnie ja flashnąłem wcześniej. Tak myślałem, że ona może iść kampić po prostu i czekać aż... Oj, no nie, zepsułem sobie tym. Dobra, szybciutko muszę uderzyć i spadam. Dobra, już spadam, nie będę się bił pod wieżą. Bo nie wiem, gdzie jest mid. Ja się troszkę go bałem, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że dobrą playlistę kliknąłem, jeszcze zobaczę. Przepraszam na chwilkę. Tak, dobrą playlistę. Żeby mi to z filmu nie zablokowało. Sobie sprawdziłem. Zmieni ogólnie TPK teraz. I da się do 14 minut tylko na wieżę tepać. W sumie zużyję, bo no, jak tylko na wieżę, to dużo razy nie użyję go pewnie.
No i tak to będzie teraz wyglądało. Ustawiłem sobie w końcu smartcasty, bez pokazywania, gdzie będę rzucał i tak dalej. Mam nadzieję, że to mi ułatwi trochę rozgrywkę. Trochę mnie minionki się uderzyły, tak. Wiem, że nie używa się tego do zabijania minionów. Tylko on się trochę głupio bije, bo on jeszcze nie ma erki. No. Tak naprawdę w sumie też sobie użyłem, no miałem użyć go atakować. Miałem go gonić, ale to nie miało po prostu sensu, no i zrezygnowałem, ale przynajmniej się podleczyłem. A idź, niepotrzebnie użyłem. Masz. Dobra. Dobra, ma już erkę, więc teraz muszę już się go obawiać, bo sam nie mam erki. A on jak odpali erkę, to może mnie załatwić. O ile nie zepsuje sobie wcześniej komba. Będę z daleka po prostu farmił sobie i... O nie, i tyle. Zepsułem. Źle wycelowałem. Jakoś strasznie źle mi w tej farmie nie idzie w sumie, no. Mogło być gorzej. Ale no też nie jest super jakoś. Obawiam się go trochę, bo nie znam zbytnio jego damage'u, bo na Tryndę i Tryndą to ja rzadko gram, więc no. Chociaż mam do niego dość spoko skina, no. Ale to był tam z tej... Za narocznicę to były te kapsuły, czy co to było? Się dostawało skina już na zawsze, w sensie no nie trzeba było go za esencję ulepszać do normalnego. Nie był to odłamek, o. No nie, nie uderzyłem dobrze. Spojrzałem w inną część ekranu i nie trafiłem. Się go obawiam na serio. Dobra. No niestety tu będzie nudna gierka. Was bardzo przepraszam za to, że są właśnie nudne gierki na tym topie. Dobra. <laughs> Wiem, co chciałem. No trafiło go jeszcze. Super. Ale mam erkę, więc już nie muszę aż tak strasznie go obawiać. No.
Uniwersytet medyczny. Tak, Mundo chyba uczęszczał.
Pingnę im, że może schodzić.
Albo czekać na mnie. Aż się ładnie wychylę. Ale chyba zszedł do nich? Tak, zszedł do nich. Pingowałem niestety, no. Idę, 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 może uciekniesz. Nie, fuck.
Przeciwnik pokonany.
Jeden zginął.
Sojusznik pokonany.
Dobra. A akurat w dobre miejsce mi R-ka, znaczy ten... Pasywka poszła.
Gdzie są inni lekarze?
Jest... No właśnie, chciałem, żeby uderzyła. Nie chciałem jej po prostu brać killa. A, ten zginął. <laughs> Okej. Dobrze poszło w sumie. Ać, dobrze wyszło nasze. <laughs> Dobrze poszło. Ech. <clears throat> Mam nadzieję, że no nie przeszkadzam wam, że tak ciągle chrząkam. Ale nie wiem, co jakoś mi się chce chrząkać. Nie bójcie się, nie jestem chory. Przynajmniej prawdopodobnie. Idź ode mnie, szatanie. Czy wiadomo, szatan to jest bardziej Teemo, a nie... Ja rzucam. Ech, ten film można by nazwać w sumie jak nie rzucać Q. Często nie trafiam. I tą rękawicę chyba złożę. Ona będzie na niego dość dobra, mi się wydaje. Będę go spowalniał, to będzie według mnie spoko. Na niego chyba będzie trzeba Omen Randuina złożyć, bo on chyba idzie w... Kryty. W Hatrynusie chodzi właśnie w kryty.
Raz, doktor dwa, taka praca nie jest zła.
Nie, no ja się z nim nie będę bił, no nie ma sensu. Jeszcze mnie zabije. Trafiłem. No trudno. No zasięgów nie widzę, no i dlatego tak nie trafiam dość często. Dobra, z klatkami jest spoko. Mam nadzieję, że na nagraniu też będzie wszystko w porządku. To jest mój pierwszy ranked, jak mówiłem już znowu 50 razy, 51 raz będę mówił. Dobra, na szczęście zgarnąłem. Położę sobie warda, bo raczej się nie będę na razie cofał. O, dobra, to jest piękne. Fajnie. Jezu, myślałem, że Szami będzie szedł. <laughs> Już tak się bałem, przezornie użyłem Q na niego. <laughs> W jego stronę w sensie.
Może w tę stronę.
Raczej nie powinien mnie zabić. O, ja go jeszcze zabiłem tym żarem. Tym. Nice jump. No co do... Napisałbym mu, że to dzięki żarowi, ale ciul. No nie, mogę przecież puszować jak najwięcej. Kurde, tylko jestem... Nie ten tego, przecież mogę tu puszować. O, garnę jeszcze. Super. Dobra. Teraz dobrze robię, bo tak normalnie to bym pewnie puszował i nie zrobił tych minionów, a i tak nie wiem spojrzeć, ale to są jeszcze minionki. One przeszkadzały. Tak to bym po prostu bez tylko zabijania minionków dawał, no i ten ja już się cofnę. Mam na dość sporo pieniądzów. Dość sporo mi się uzbierało. No nie chciałem po prostu tam już siedzieć, nie chciałem zginąć. Chociaż raczej by mnie nie zaatakowali, ale jakby zaatakowali, to bym nie zginął raczej. Mercy biorę. Może tylko ona ma, ale na spowolnienia, na stuny będzie spoko. Teraz złożymy sobie tak. Dobra. Przynajmniej nie tepnie się przez środek miniona czy coś. Ale ja jednak wolałem starego TPK.
Sojusznik pokonany. Nie do powstrzymania. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Niepotrzebnie się z nim w sumie bije. Ale raczej z nim wygrywam, ale w sumie niepotrzebnie to ta bitka była. On też trochę oberwał z kamizelki. O, trafiło go jeszcze. Ale obawiam się, że ktoś czeka na mnie po prostu. Aż się wbije tego typa. Dobra. Nie czeka nikt. Może się ukrywa dłużej. Może czekasz wlezę w niego, ale ja nie będę wchodził. Zresztą ma ładne staty, nie chcę ich zepsuć. Ładnie sobie drużyna radzi, więc no super po prostu. Tylko dżungli idzie troszkę słabiej, ale tam mniejsza o to, ważne, że reszta teamu sobie radzi. To jest najważniejsze. No dobra, puszczę sobie. Fajnie zepsułem. Ja niepotrzebnie rzucałem, bo i tak wiedziałem, że nie trafię. Tamci mają premię za zniszczenie obiektywów. Zrobienie obiektywów dokładniej.
Dobra, położę sobie wardzika. Ja tu nie potrzebuję pomocy, dobrze, że on mi tu nie przychodzi. Ja tu nie potrzebuję ani trochę jego pomocy, naprawdę. Na początku fajnie, że przyszedł. Jakoś teraz bez niego sobie radzę. Dobra, on jest tutaj spoko.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No, już po wieży. Brawo. <laughs> Myślałem właśnie, że zniszczę tą wieżę. Idę, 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 idę.
Seryjny zabójca.
No nie, za późno. Czekam, aż się na mnie wbiją. Czekam na ciebie, oj, czekam. Witam. Ja sobie tędy wrócę na spokojnie. Ała. Więcej nie przytankuję, sorki. Erki już nie ma, skończyła mi się. Ile jej zadałem? To na mnie trafia w ogóle? Au, niepotrzebnie. Dobra, on nie był mi fanem, ja się cofnę. Już jest ulepszony tak od 2 minut, od 2,5 dokładnie, więc... Fajnie, no na razie nic nie kupię w sumie, chyba że sprzedam... Tak, kupię to, czy może kupię sobie... Nie, to sobie. Będę trochę dłużej zbierał, ale będę miał większe leczonko. I z pasywy, i z erki. To mi się bardzo przyda.
Legenda.
Wybaczcie, musiałem się napić. Mogliście słyszeć, jak piję. <clears throat> Za was przepraszam. Jeszcze raz sobie sprawdziłem, czy na pewno się nagrywam. Bo gorzej, gdybym zmarnował po prostu tą gierkę, a ona naprawdę ładnie mi wyszła. Wiadomo, mogło być o wiele lepiej.
Koniec serii.
Na przykład to mogłem, tego miniona wcześniej mogłem zabić.
Dwa trupy.
Taki przykład. Dobra, po prostu większość sobie wrogów na szczęście nie radzi. Tam na dżungli. A nie, na dżungli nie, ktoś inny zgarniał te fragi. Nie wiem, kto tam zgarnął, ale mają bardzo maleńko fragów. No, trafiłem. <laughs>
Przeciwnik pokonany.
Tu. A postawić sobie warda. A, niepotrzebnie rzuciłem. Znowu.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A mnie to prawie nic nie kosztuje, tam kapeczka życia mnie to kosztuje.
Chętnie im pomogę. No dobra, nie zaatakował mi bitwy.
Legenda. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Wolę tak nie trafić.
Dwa trupy.
Dobrze, że ona trafiła. No, ładnie wyszło.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale ładnie zlikwidowała.
Unicestwienie.
No, ładnie nam idzie. Może tam ci się poddadzą, nie wiem. Bo już piszą.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Aj, nie trafiłem. <laughs> Boże święty. Dobra, mi na szczęście by to nie zestunowało, bo pasywkę mam. Dobra. A, niestety erki nie mam. Nie mogę się bić. Mogę tylko spowalnić w zasadzie. <clears throat> Lubię snajpić sobie z tego Q. Te minionki, bardzo fajnie się to robi.
Pustoszenie. Dominacja.
No nie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, ale wszystko ładnie wyszło. A chciałem spróbować to udać, czy co?
Bosko.
Nie, raczej nie dogonimy, on już tu uciekł pewnie. Się czai, dobra, nieistotne. Dobra. Można spadać. Akurat nie stać na kluczystą kolczugę. <clears throat> Dobra. No teraz muszę czekać ogólnie. Tutaj nic raczej nie kupię. Raczej nie zdołam dozbierać. Nie.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
A, dobra. Myślałem, że ona zabije. Ona przecież jest supportem, tak ma zabić.
Przeciwnik pokonany.
No, piękna gierka. Widzimy się już w launcherze. Dobrze, już się widzimy. Dam Akali może. <clears throat> Bardzo ładnie zagrałam. I nie, ogólnie też zagrali bardzo ładnie. O, jeszcze skrzyneczkę na Mundo. Dobra, tą taką pierwszą rangę mam żelazo. No, będzie spoko. Ładnie mi wyszło SK minus 404. Ładnie mi to wyszło. Jeszcze chciałbym zobaczyć po pierwsze, no, damage nie interesuje zbytnio. Otrzymane obrażenia, jak dużo. Więcej Xin dostał i tamci, okej.
Rozumiem. I chciałbym jeszcze wyleczone obrażenia zobaczyć. Normalka w sumie. Wizja to wiadomo, maleńko wizji, ile tam ja miałem tej wizji. Punkty za wizję. A nie jest tak strasznie źle, w sumie mam najwięcej w teamie. Znaczy oprócz Morgany oczywiście. Morgana jest supportem, to ona bardzo ładnie tą wizję zrobiła. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jak się wam spodobał, komentujcie go, subujcie mój kanał, ocencie go oczywiście lajkiem lub dislike'iem. No i to tyle. Cześć, na razie.